Witajcie, kochani. Dzisiaj taki temat, co zrobić, kiedy ktoś jest dla nas niemiły, gdy próbuje nam dogryźć. I oczywiście są też powody, dla których my takiego człowieka spotykamy, ale dzisiaj chciałabym opowiedzieć, jak reagować, ponieważ często moje klientki mówią o tym, że dostają w swoim lustrze takie sytuacje, w których ktoś jest dla nich, no wbija im szpilę, mówiąc tak e, kolokwialnie. Więc dzisiaj powiem, jak na takie sytuacje reagować. Ja nazywam się Joanna Krzyżanowska i jestem Waszą terapeutką i specjalistką od trudnych emocji. I na pewno nie raz spotkaliście w swoim życiu osoby, które aż nie, no nie są sobą, żeby choć co jakiś czas kogoś nie skrytykować. I najgorsze, co możemy zrobić, to odbierać ich złośliwe przytyki zbyt personalnie, a za złe traktowanie obwiniać siebie w tej sytuacji. Bo musimy wiedzieć, że psucie atmosfery zjadliwymi komentarzami świadczy źle tylko o tej osobie, która je wygłasza. I, ale my nie powinniśmy pozostawić ich bez reakcji. Dlaczego? Dlatego, że to jeszcze bardziej zachęci agresora do takich słownych ataków. No i właśnie co powiedzieć, żeby dał nam spokój. Bo w stosunku do ludzi uszczypliwych przy, przyjmujemy najczęściej dwie postawy. Albo chowamy się w sobie i udajemy, że ich krytyka nas nie dotknęła, albo odwdzięczamy się równie złośliwą ripostą. I obie taktyki nie są najlepsze, ponieważ pierwsza tak rozzuchwala niemiłą dla nas osobę, a druga nakręca spiralę wzajemnej niechęci, agresji, takiego atakowania się. I to jest pół biedy, jeżeli mamy do czynienia z kimś obcym, na przykład, nie wiem, ekspedientem w sklepie, którego spotykamy raz na, albo tylko raz w życiu. Gorzej, gdy regularnie musimy znosić ataki na przykład kolegi z pracy, zazdrosnej przyjaciółki czy członka rodziny. I takie szczególnie podstępne są pasywno-agresywne komentarze, które w teorii mają wyrażać troskę o nas, ale tak naprawdę są takim ukrytym atakiem. Na przykład hmm, wyglądasz na zmęczoną, albo lepiej już nie jedz, bo ty chyba przytyłaś, albo dlaczego cały czas jesteś sama? Na pewno nie raz tego typu komentarze, tego typu ataki do Was docierały, ale od naszej reakcji na nie będzie zależało, jak nasze stosunki będą się układać w przyszłości z tą osobą, która je wygłasza i czy damy sobie wejść na głowę. Czy właśnie jasno zakomunikujemy, że nie tolerujemy takiego zachowania i należy nam się szacunek. Bo ja już, jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja uważam, że wszystko, co przychodzi do naszego życia, jest z jakiegoś powodu, jest naszym lustrem. My, spotykając taką osobę, która źle nas traktuje, tak naprawdę dostajemy informację o tym, że gdzieś na głębokim poziomie właśnie tak o sobie myślimy. I ta osoba w naszej przestrzeni pojawia się po to, żeby nam w to miejsce, w miejsce dźgnąć. I ja zawsze zachęcam do tego, żeby spotkać się z tymi emocjami, które budzi na, w nas ten komentarz, ale nie w danej sytuacji.
Nie w tej chwili, kiedy to się zadziewa, ponieważ tam nie nabierzemy dystansu, tam nie mamy takiej przestrzeni, żeby spotkać się w, z tym w sobie w takiej bezpiecznej, yy, otulającej właśnie przestrzeni, gdzie możemy te emocje przepracować. Dlatego dziś powiem o tym, co zrobić, żeby w danej sytuacji nie utknąć, bo pewnie nieraz mieliście tak, że kiedy ktoś Wam coś powiedział, a Wam zabrakło słów, dosłownie zamurowało Was, a później tygodniami mieliliście to w sobie i myśleliście, jak powinniście odpowiedzieć, a mogłam zrobić to, a mogłam powiedzieć to, a i to nie daje Wam spokoju. To jest tylko dlatego, że tak naprawdę to gdzieś dotknęło głęboko w Was, Waszej rany. No, ale żeby właśnie nie utykać, to trzeba się tym zająć, żeby też tego nie przyjmować z powrotem, czyli nie prowokować naszego lustra, żeby przynosiło nam tego typu osoby. Warto jest nauczyć się asertywnie i też z taką klasą reagować na te zaczepki, żeby w tym życiu, w tej przestrzeni, która nas otacza, postawić granice, bo główna informacja, która płynie w momencie, kiedy ktoś nas źle traktuje, to jest tak naprawdę informacja, że my nie mamy granic. Albo ustanowionych, albo ich nie pilnujemy. A kiedy nauczymy się odpowiadać, stawać po swojej stronie i nie przyjdzie to od razu, to trzeba w sobie wytrenować albo wyczyścić właśnie programy, które prowokują te zaczepki. No właśnie, i co teraz zrobić, żeby w takim codziennym życiu móc postawić tą granicę i móc zakomunikować, nie zgadzam się na takie traktowanie. Jest bardzo fajna technika, jest jedno pytanie tak naprawdę, takie zdanie, którym warto reagować za każdym razem, kiedy spotyka nas jakaś przykrość w komunikatach słownych, czyli wiemy, że ktoś nas chce nam właśnie dogryźć, chce nas obrazić, chce nam obniżyć samopoczucie. Jest takie zdanie, kiedy my w odpowiedzi na jego zaczepkę zadamy pytanie, naprawdę tak uważasz? Ale ważne jest, żeby powiedzieć to spokojnym, pewnym głosem i najlepiej patrzeć tej osobie prosto w oczy. I jeszcze dla jeszcze lepszego efektu możemy unieść brwi z takim niedowierzaniem, a nawet się lekko uśmiechnąć, jakbyśmy właśnie tak naprawdę tak uważasz? Wiecie, możemy to sobie potrenować przed lustrem. Ja zachęcam, dlatego że takie proste ćwiczenie i prosta, takie przygotowanie w sobie riposty, bo to jest, to jest, to jest świetna riposta tak dla, dla, naprawdę, bo e, tak naprawdę tym pytaniem spacyfikujemy naszego agresora, bo to pytanie działa jak lustro, zmusza rozmówcę do tego, żeby jeszcze raz przyjrzał się swoim słowom, zatrzymuje w ogóle tą sytuację.
Bo musimy wiedzieć, że większość złośliwych uwag nie jest wynikiem przemyślanej strategii tego człowieka i on ma na celu na przykład skompromitowanie nas, bo gdzieś ma taki plan. Najczęściej ludzie po prostu reagują tak, w taki sposób spontaniczny, rzucają te takie przytyki, rzucają te takie komentarze złośliwe pod wpływem chwili. Dlaczego? Dlatego, że chcą poczuć się górą, chcą się poczuć lepsi, bo nikt, kto zna swoją wartość, nie ma potrzeby poniżać, umniejszać nikomu innemu, bo nie potrzebuje siebie w tym kontraście podnieść do góry. Zadając im pytanie, czy naprawdę mieli na myśli to, co powiedzieli, daje, dajemy im do zrozumienia, że ich komentarz wzbudził nasz dyskomfort, że my się nie, jakby nie, nie zgadzamy, ale tu nie wchodzimy w walkę. Zachowujemy taką klasę, kulturę, bo tak naprawdę nasze pytanie nie miało na celu nikogo zaatakować, ale też nawet nie bronić siebie. Czyli nie wchodzimy w konflikt w tym momencie, tylko zmuszamy do takiej refleksji, bo chcemy się tylko upewnić, co rozmówca miał na myśli. I mówiąc, naprawdę tak uważasz, zmieniamy też dynamikę relacji. Mimo że druga strona chciała postawić nas pod ścianą, dzięki naszej reakcji sytuacja się odwróciła i teraz to my jesteśmy w pozycji dominującej, bo oczekujemy wyjaśnienia. I gdy ta osoba, ten agresor to wyczuje, z dużym prawdopodobieństwem spuści z tonu i zacznie być dla nas milszy, albo przynajmniej się wycofa. Czyli podsumowując, skuteczna, skuteczne reagowanie na złośliwą krytykę nie polega na ignorowaniu jej, ani odpłacaniu tym samym. Najlepszy efekt daje zachęcanie rozmówcy do tego, żeby popatrzył na to, tak? Popatrzył na to swoje nietaktowne zachowanie i sam się z niego wycofał po zrozumieniu, że przekroczył nasze granice. No dobrze, a co w sytuacji, gdy trafimy na osobę wyjątkowo jadowitą, która nie będzie chciała uznać tutaj, że popełniła błąd albo nie poczuje się winna i zacznie nas jeszcze agresywniej atakować? No wtedy ja polecam, żeby się po prostu wycofać i zaprzestać z nią jakichkolwiek interakcji. Najważniejsze jest, że jasno zakomunikowaliśmy, że jej uwagi są dla nas przykre, że nie chcemy ich wysłuchiwać. I czasem jedyne, co możemy zrobić, to po prostu ochronić siebie. Jeżeli mamy taką silną potrzebę udowodnienia, że to nieprawda, to mówię, to to już jest praca nasza wewnętrzna, którą mus, mus, musimy czy powinniśmy wykonać wtedy, kiedy będzie na to przestrzeń, czyli kiedy e, będziemy sami mieli moment na taką autorefleksję. Bo my musimy wiedzieć, że nie zawsze możemy zmienić czyjeś zachowanie, czyjąś naturę i od takich osób najlepiej po prostu się odcinać, bo nie narażamy w tym momencie siebie. Właśnie pytanie tylko, czy jesteśmy w stanie odpuścić, bo jeżeli nie jesteśmy w stanie odpuścić i ta uwaga nas dotknęła i my wchodzimy w, to, w tą walkę, udowadnianie właśnie, że ty nie masz racji, że to tak nie jest, to jest dla nas informacja, Żeby zadać sobie pytanie, w co ja tutaj na swój temat wierzę, dlaczego ja tak zaciekle bronię się tutaj, albo dlaczego ja tak atakuję, dlaczego to sprawiło mi przykrość. Popatrzeć, jakie to wywołało we mnie emocje. Tylko mówię, najłatwiej jest to zrobić, kiedy zdystansujemy się do tej sytuacji, bo kiedy w niej jesteśmy i te emocje w nas wybuchają, to nie jest moment na pracę, to nie jest moment na zrozumienie. Tam my z jakiegoś powodu z pazurami rzucamy się w swojej obronie, albo atakujemy, albo tam część nas została dotknięta, bo tak naprawdę tą ranę my musieliśmy, musiałyśmy mieć już w sobie wcześniej, bo inaczej te słowa by nas nie dotknęły. Ja to wiele razy mówię w moich filmikach, ten przykład z nadwagą. Jeżeli ja nie mam e, kompleksów związanych z moją wagą i przyjdzie do mnie osoba i powie do mnie, załóżmy, ty gruba świnio, to ja się zdziwię, ale mnie to nie zaboli. Jeżeli przyjdzie takich osób dziesięć, to ja się mogę zacząć irytować, bo nie będę w ogóle rozumiała, o co chodzi, ale nadal mnie to nie zaboli. I jakby tam nawet, no nie wiem, i sto osób przyszło i wszyscy do mnie tak mówili, to ja nadal nie będę rozumiała tej sytuacji. Stwierdzę, że wszyscy zwariowali, no albo ja zwariowałam, zacznę podważać gdzieś siebie być może, ale nadal nie zaboli mnie słowo na temat mojej nadwagi, ponieważ ja nie mam tutaj rany. Natomiast inna osoba, która boryka się z nadwagą i przez całe życie gdzieś, czy, czy dłuższy okres jest to dla niej temat bardzo wrażliwy, bardzo bolesny, trudny, to wystarczy, że jedna osoba powie do niej te słowa i ją to rozwali. I teraz pytanie, czy to słowa ranią? No nie. Bo gdyby raniły słowa, to ja też powinnam być zraniona, ale nie jestem. Więc tak naprawdę to jest tylko informacja, że my tą ranę, która nas pobudza w danym momencie, czyli nasza reakcja na czyjeś wypowiedzi, czyjeś uwagi, czyjeś słowa, wynika z dotknięcia nas w naszą ranę i tą częścią siebie trzeba się zaopiekować. Tu trzeba popatrzeć, w co ja wierzę, co ja na swój temat myślę, kiedy ja w to uwierzyłam, skąd ja to w ogóle mam, czy to jest moje, czy ja to dostałam od... Kto mi to powiedział, że ja w to wierzę. I kiedy przepracujemy w sobie te wszystkie programy, te wszystkie emocje, to następnym razem, jeżeli ta osoba w ogóle się odważy, czy powie nam cokolwiek, to nas to po prostu spłynie po nas jak po przysłowiowej kaczce i nie będzie, w, nie będzie się miało w nas o co zaczepić. Więc ja doradzam reagować i stawiać granice agresorom, właśnie pytając, zadając proste pytanie, naprawdę tak myślisz? I zostawić tą przestrzeń. Niech ten człowiek się tam miota z tym i niech zrobi sobie z tym, co zechce, ale jeżeli ja poczułam dyskomfort, ciężkie emocje, to ja się tymi emocjami w sobie zaopiekowuję.
I to dzisiaj tak krótko, bo tu się chyba nie ma co rozwodzić. Gdybyście chcieli popracować i macie takie w sobie tematy, które bardzo Was bolą, czyli takie momenty, które gdzieś dotykają Was jakąś część, która cierpi, która krwawi i chcielibyście mm, się tym zaopiekować, to zapraszam. Zapraszam też na darmowe y, wstępne konsultacje. Tam bardzo często wypływają przepiękne rzeczy i bardzo dużo się odkrywa, więc serdecznie zapraszam. Gdybyście chcieli ze mną pracować, to również w opisie na pewno jest link do mojego kalendarza. Zapraszam serdecznie. I trzymam kciuki za asertywne, grzeczne i takie mm, spokojne reagowanie na niespokojnych naszych gdzieś agresorów. Zawsze myślmy o tym, że to oni mają problem i zazwyczaj ludzie to, co mówią, mówią o sobie, nie o nas. No ale skoro nas to dotyka, widocznie musieliśmy tego do, do, spotkać się z tym, dotknąć tego, bo czas już to w nas uzdrowić i ten program, to myślenie na swój, na swój temat zmienić. Także ściskam Was gorąco, trzymam kciuki, w razie pytań piszcie śmiało. Buziaki, pa!